Na samym początku proponuję przejść do strony internetowej Jeffa Starra, mianowicie perishable press kropka com ukośnik sześć G i trafiamy automatycznie do artykułu sześć G Firewall dwa tysiące siedemnaście. Mamy tutaj do czynienia z zaporą ogniową, która została rozwinięta przez Jeffa Starra. Jest to zapora ogniowa, którą instalujemy, a właściwie implementujemy na poziomie pliku htaccess. A to oznacza, że w tym przypadku nie wykorzystujemy żadnej wtyczki i żadnej wtyczki nie musimy konfigurować. Po prostu wklejamy odpowiedni fragment kodu do pliku htaccess i cała magia rozgrywa się na poziomie samego serwera. Wpisy, które umieszczamy w pliku htaccess, bronią naszą aplikację przed szkodliwymi zapytaniami, które są słane do naszego serwera, przed botami, spamem oraz innymi atakami. A wpisy są formułowane głównie dzięki wyrażeniom regularnym, także filtrowanie odbywa się na poziomie naszego serwera bez wykorzystania naszej aplikacji i bazy danych. Po prostu filtrujemy ruch przychodzący do naszego serwera. Trochę więcej informacji znajdziemy poniżej, także ja przejdę może do sekcji About. Dobrze. Gdzie znajdziemy między innymi informacje o tym, w jaki sposób ten firewall działa. Także w przypadku wtyczek mamy z reguły do czynienia z sytuacją, w której angażują one P H P oraz MySQL w procesie filtrowania, a my tutaj wykorzystujemy mechanizm, który tego typu zasobów nie angażuje. Dyrektywy, które są zapisane w htaccess, automatycznie filtrują żądania, które są przesyłane do naszego serwera i wykorzystując odpowiednie wzorce oraz wyrażenia regularne, możemy odpierać tego typu ataki. A te ataki mogą być różne, przykładowo X S S, S Q L, P H P injections i tak dalej. Więcej informacji znajdziemy chociażby w tej sekcji. Oczywiście wykorzystanie tych dyrektyw zakłada, że pracujemy z serwerem Apache i możemy wykorzystywać pliki htaccess. Opcjonalnie, jeżeli nie chcemy bawić się w dodawanie dyrektyw do pliku htaccess, możemy skorzystać z darmowej wtyczki tego samego autora, czyli Jeffa Starra, mianowicie Block Bad Queries, którą znajdziemy na platformie wordpress kropka org. I właściwie zadanie tej wtyczki jest dokładnie takie samo jak dyrektyw, które umieszczamy w pliku htaccess. No dobrze, w ten sposób prezentuje się firewall, który będę wdrażał w kolejnej lekcji, a jeżeli nie chcesz dodawać jakichkolwiek wpisów do pliku htaccess, to ja polecam oczywiście wspomnianą wtyczkę B B Q, którą po prostu instalujemy i w tym przypadku nie musimy również jej konfigurować. Po prostu instalujemy, a wtyczka sobie działa w tle.